Orędzie czterdzieste pierwsze, jedenastego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Wielcy w miłości. Otrzymałeś dziś znak, potwierdzenie ogromnej miłości do ciebie, mój synu. Dopuściłam, że do ostatniej chwili wszystko układało się odwrotnie niż ci zapowiedziałam. Potem dopiero jakby cudem stało się to, co ci obiecałam. Stało się tak dlatego, że pragnę wzrostu zaufania do mnie. Musisz zawsze pozwolić się prowadzić ufności, bez stawiania oporu, jakby niesiony i prowadzony przez nią w każdej chwili dnia. Wznoś się coraz wyżej, aż do stałego życia w mym niepokalanym sercu. Stałe przebywanie we mnie stanie się dla twojej duszy jakby powietrzem, które pozwoli jej oddychać i żyć. Każdy kapłan, który poświęcił się memu niepokalanemu sercu i należy do mojego ruchu, wezwany jest do takiego życia. Czasem moje serce zasmuca się, widząc, że niektórzy moi synowie, chociaż są mi poświęceni, nie należą całkowicie do mnie, nie oddają mi wszystkiego. Dlaczego jeszcze zatrzymują coś dla siebie? Nie powinni już niczego posiadać. Mają być tylko dziećmi, moimi najmniejszymi dziećmi. Wzywam ich, by byli wielcy w miłości, świętości i heroizmie. Dlatego muszą się stawać najmniejszymi. Niestety, jeszcze nie wszyscy kapłani są moimi małymi dziećmi. Ja jednak ich takimi uczynię. Tylko dzięki temu będzie mogło w nich wzrastać zaufanie do mnie. Gdy wydoskonalą się w duchu dziecięctwa, gdy będą się troszczyć jedynie o to, by dać się prowadzić zaufaniu do mnie, wtedy staną się gotowi do wypełnienia wielkiego planu. Synowie moi, pozwólcie mi się wychowywać i formować. Nawet się nie spostrzeżecie, ani wy sami, ani inni, jak was całkowicie przemienię, obdarzę wielkimi darami miłości i powołam do coraz głębszego zjednoczenia z Bogiem i ze mną. Dlatego proszę, byście mi się powierzyli. Jeżeli to oddanie nie będzie doskonałe, skrępujecie mi ręce i nie będę już mogła działać zgodnie z moją wolą.